Tu jest, tu masz kamerę, powiedz, że nazywasz się Łukasz Wolski.
Nazywam, nazywam, na, nazywam się Łukasz Wolski i tutaj możecie kliknąć i zasubskrybować mój kanał.
No to co robimy? Komentujemy komentarze. Tak, do, do formatu komediowego, wspaniałego yy, Litości.
Tak jakbyśmy... Y...
Ale ważna rzecz, bo zdarza nam się czasami zapędzić w tematy, w które no nie warto. Jakbyśmy poszli w coś za bardzo, to w każdej chwili może ktoś z was krzyknąć litości! I my przestaniemy albo nie.
Bieda.
Dobra, będziemy te komentarze czytać, tam sobie zobaczycie, też wyświetlą się chyba.
A bo ty masz myszkę, czekaj.
Co? No mam myszkę, a co?
Ale to jest moja myszka. Y, jak ktoś chce zobaczyć, jak wygląda moja myszka, wystarczy tu wejść, zasubskrybować mój kanał.
Tak wygląda, nie wchodźcie tam.
<laughs> No kurwa, to za chuj.
No dobra, Kasparek! Dopisuję to nazwisko do swojej niezbyt długiej listy stand-uperów, na których idę w ciemno.
O, a może i to prowokacja to była, nie? I, i na których idę w ciemno, więc może to być osoba niewidoma.
Prowokacja. Myślisz, że w ogóle nie widział tego. Dobrze. Mocne to jest. Zajebiście się rozluźnić o pierwszej w nocy po ciężkim dniu. Powodzenia dalej. Nie wiem, ja ci szczerze powiem, że jakbym zobaczył swój ryj po całym dniu pracy, to nie byłbym zadowolony, że to wiesz.
No, a wiesz co było najgorsze? Że ja musiałem na ten twój ryj patrzeć podczas nagrania. Po całym dniu pracy.
No ty nie byłeś wtedy po dniu pracy.
A jak nie byłem? A co to był za dzień?
No a co ty masz za pracę?
Kiedy się nagrywali?
Że ty przed komputerem siedzisz, co to jest za praca?
No właśnie, no i siedzisz przed komputerem, w komputerze.
No. No to to jest gówno nie praca.
Pomyśl sobie.
Praca to jest w kamieniołomie, albo jak zjeżdżasz do kopalni, albo nie wiem, e, kopiesz doły, rowy. Ja mnie...
A można kop- teraz można kopać doły przed komputerem.
E, ciebie...
Nie wiem, czy wiesz, są teraz zrobione takie koparki, że ty wchodzisz przed komputerem, obsługujesz tą koparkę, która tak naprawdę de facto jest na drugim końcu świata.
A co, że kopiesz rowy zdalnie?
Tak, i przychodzi typ z Chin i kopie w Radomiu dziurę. I jest taniej, nie? Bo w sensie ta maszyna, jak, tak jak masz, tak trzeba dowieść, tak trzeba dowieść na budowę. No i typ ją obsługuje zdalnie.
Ale to jest zajebiste, jak w sensie... Jak bardzo musi być zmniejszone poczucie odpowiedzialności ludzi, którzy obsługują te maszyny, wiesz. Bo jak masz naprawdę, siedzisz naprawdę w koparce, nie?
Albo...
I idzie jakiś, nie wiem, e, chłop, czy pies, czy kot, nie? I ty byś go tą e, łyżką tam jebnął w głowę na przykład, no nie?
I przyjeżdża policja i typ w Chinach ma mandat wypisany.
No ja <laughs>
Albo w robocie oglądał. Miał ciężki dzień w domu i poszedł do roboty sobie oglądać. Mówi, Jezu, jak miałem ciężki dzień. Musiałem cały dzień spędzić z rodziną.
No, to jest zajebiste.
Boże! Ja mam kolegę, co ma sześcioro dzieci. Dobrze liczę?
Sześcioro dzieci?
Tak? I...
Sześcioro dzieci? Ile on ma lat?
Kurde, jest parę lat starszy ode mnie, nie wiem, ze trzy. To jest pod czterdziestkę.
O.
No i on ma sześcioro dzieci i mi się wydaje, że jak on idzie do pracy, to on idzie odpocząć. Rzeczywiście, <laughs> stary, to nie jest tak łatwo mieć szóstkę dzieci, nie? To idziesz do pracy.
Stary, jak masz szóstkę dzieci, to nie tyle, że wychodzisz do pracy, tylko wychodzisz gdziekolwiek. Jezu, ale ogarnięcie sześciu osób, w sensie masz sześć osób, za które jesteś yy, współodpowiedzialny. Jakby to były sześcioraczki, to by było najpiękniejsze. O, proszę pana, będzie więcej niż jedno dziecko. <laughs> Bliźniaki? <laughs> Troj, trojaczki?
A on, a on mówi, bliźniaki, ale...
<laughs> No, <laughs> coraz bliżej, ciepło.
A ciekawe, czy mogą być, yy, że na przykład rodzą ci sześcioraczki i są na przykład dwa jednojajowe, yy, dwa drugojajowe i jeszcze po dwa jednojajowe.
Ale czekaj, Łukasz, bo ty teraz to tak mówisz, jakbyś myślał, że jak są dwujajowe, to jedno jest z jednego jaja, a drugie z drugiego. To nie jest w ten sposób.
Dwujajowe to są, tak, to są dwie komórki jajowe zapłodnione.
No tak, komórki jajowe, a nie, i mi to brzmiało, jakbyś mówił, że są z dwóch różnych jąder.
I na przykład masz dwa plemniki w jednym jajku, potem masz dwa plemniki w jednym jajku i jeszcze dwa pojedyncze jajka. Czy tak może być?
No tak.
Że masz sześcioraczki i masz dwa jednojajowe, dwa jednojajowe i dwa już jednojajowe, nie?
Aha, no wiem, o co ci chodzi, no.
Że z jedno jajo i sześć plemników dostało do jednego. To też ta, ta komórka jajowa się puszczała po prostu.
No, no.
Sześcioraczki to brzmi, jakby to dzieci były od razu na, hemato, na, te, na chemię, nie? Musiały iść. A czemu nie ma sześciolwiaczki? Że są dzieci spod znaku lwa na przykład.
Bo jak się rodzisz, to zawsze masz y, raka. To jest ciekawe, jakby z, zamiast, wiesz, zamiast grzechu pierworodnego za karę, nie?
Miałeś raka.
Byśmy dostali raka.
Ale to się zgadza, bo dzieci się rodzą łyse. A ćpuny, dzie- dzie- dzieci, które w przyszłości będą ćpały, się rodzą z krakiem.
Grzech pierworodny, co to jest? <laughs> O Boże.
Ludzie, dajcie spokojnie kawę wypić. Przy tym ciężko cokolwiek przełknąć bez opluwania monitora. Przecież na monitor się nie pluje. I ma zawsze mówię, nie jest przed komputerem. Znajomy opowiadał jakieś historię, <clears throat> jak siedział w domu i oglądał pornosa.
No. <laughs> Czyli jest to dość popularna historia wśród ludzi w wieku nastoletnim.
No i założył sobie słuchawki na uszy, takie wiesz, noise cancelling. I jedzie tam, ja, a, jedzie, jedzie i nagle skończył, patrzy, a w międzyczasie mu mama obiad przyniosła.
<laughs>
I to musiało być bardzo dziwne, nie? W sensie takim, że potem musisz wrócić już po tym zjedzeniu obiadu i odnieść talerz. Puka do pokoju, ale też mogło nie słyszeć, że nie słyszeć pukania.
No stary, no to, <laughs> to pukanie tutaj nic nie zapewnia w sytuacji, jak masz wygłuszające słuchawki.
To jest w ogóle cała sytuacja z efektem pukania.
Cała sytuacja jest efektem bardzo, bardzo ciekawych połączeń neurologicznych.
Zdalnego. Ciekawe, czy jest taka maszyna, że siedzi koleś w Chinach.
<laughs>
<laughs> W Japonii są te automaty, co zużyte majtki można kupić, nie?
Jest. Wiem, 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 no.
I masz zdjęcie babki, której te majtki, no te majtki nosiła i ludzie, nie wiem, wąchają czy coś tam. W ogóle pomyśl sobie, jak, jak to się stało, że ktoś wpadł na to, że ma to robić kasę, że on musiał iść ulicą kiedyś gdzieś i że idzie jakaś piękna kobieta.
Nie.
Jest po prostu jest cudowny dzień, taki idzie piękna kobieta, cudownie ubrana, ubrana i wiecie, ona się rzuca w oczy, tak jakby promień światła rzucony na nią i, i po prostu wszyscy ją oglądają i jakiś gość ma takie, patrzy na nią, ma takie Jezu, ale bym jej pizdę wąchał. I stwierdził, że to jest pomysł na biznes.
No. Szczerze? <laughs> Łukasz, nie wiem, czy to zabrzmi źle, czy dobrze, ale mi się to nie wydaje jakieś bardzo dziwne. <laughs>
Jezus Maria. <laughs> Jezus Maria.
Jest wiele osób, yy, wydaje mi się statystycznie, które lubią wąchać narządy rozrodcze yy, płci przeciwnej.
No.
No, masz tu na przykład yy, swojego psa. <laughs>
Jezus Maria, ja proszę tego nie wycinać.
Ale...
I osoby, które to lubią, ten żart, proszę nie subskrybować tego kanału, bo to są jedyne osoby, niech ten klawisz zniknie w tej chwili.
<laughs> Ale nie no, popatrz na psy. No psy sobie wąchają genitalia na powitanie.
Wyobrażasz sobie takie te spotkania, takie randki w ciemno, że nie widzisz się z ludźmi, tylko możesz powąchać ich genitalia.
No ale jest przecież ten, jest, no, magia na gości. Ale...
Magia nagości dla niewidomych, nie? I wąchają sobie jaja. I...
No ale tak, no to już jest... <laughs> To jest krok, to jest krok dalej, to jest krok dalej moim zdaniem. To zaraz będzie. Zobaczysz, teraz masz bekę, a będzie to.
Ja pierdzielę, ale... No ale to, dokładnie, jest wiele rzeczy takich, to się wydawało dziwne. Ja pamiętam, jak byłem dzieckiem, to sobie myślałem,
Stary, ej, a może my to zróbmy? <laughs> Jako pierwsi. Na YouTubie.
Jezus. Zwąchaj interes.
<laughs> Zwąchaj interes. Wow. Zwąchaj interes.
Wąchasz różny zapach genitaliów i masz rozpoznać swoje. I się nazywa nie twój interes.
Patrz, to jest fajne. Jak miło posłuchać sobie o przygotowaniu wegańskiego obiadu. Panowie, szczałam po gaciach.
Jakie ludzie mają dziwne reakcje.
<laughs>
Jedni plują kawą, drudzy szczają w gacie podczas robienia.
Plują, szczają. Jest to pewnego rodzaju taki, wiesz, yy, achievement, nie? Że ktoś się zeszcza przy twoim żarcie.
Ile razy ci się udało tak na końcu strzepnąć dobrze, że ci nic nie kapnęło?
Bardzo często.
Ci się udaje? To ile ty siedzisz nad kiblem później?
No. O, długo.
A, okej.
Ja jestem nerwicową osobą. Ja to muszę, wiesz, ja jakby jakby kręcili dzień świra, taki wiesz, o każdej osobie na przykład potencjalnie, no to ja bym dobrze oddawał to.
No. Ale w sensie to byś dobrze oddawał mocz, rozumiem.
To było. No też, no, no.
Jakby...
Ja skutecznie dość oddaję mocz.
No.
Jesteś starszy, tym trudniej jest to zrobić. Jakby od trzydziestki wydaje mi się, że zaczyna się ten zjazd, no nie, że już...
Najlepsze lata masz ze sobą.
O, jeśli chodzi o sikanie, oczywiście, no ja kiedyś...
<laughs> Stary, tutaj książka postać.
Ja... <laughs>
Najlepsze lata na sikanie.
Ale fajnie, że jakaś pani się poszczała po gaciach.
<laughs> A umiesz pierdnąć penisem?
<laughs> Kuba W umie, pozdrawiamy Kubę W.
Tak.
Ale jak mam być szczery, ja nie słyszałem pierdnięcia. Jednak, no, pytanie też, jak odróżnić pierdnięcie penisem od, wiesz, takiego mm, dźwięku palców odklejających się od penisa, jak on już zaschnie od tego, wiesz, takiego memłania. No bo on tam memał tego penisa, no. Przepraszam, wrażliwe osoby, to jest segment y, antykomediowy.
<laughs> Ja pierdzielę, stary. Dźwięk ręki odklejającej się od memłanego penisa, stary.
Ojej. No ale stary, ale w ogóle te takie mm, rzeczy gdzieś zahaczające, wydaje mi się, o genitalia i seksualność e, generalnie, e, Trudno jest je opisywać w taki sposób, żeby one nie były e, nawet nie tyle wulgarne, ale w jakimś stopniu w ogóle takie odrzucające, że, że niby nie ma tego takiego tematu tabu już, jeśli chodzi o seksualność, powiedzmy, gdzieś kulturowo, ale mimo wszystko jest w tym coś takiego, wiesz.
Wulgarne. No. Znaczy jest takie tabu tam, ludzie takie dużo rzadziej mówią o tym, jeżeli yy, chodzi o dzieci.
No tak, no to nie jest tak.
<laughs>
Jest. Nie, ale...
Nie słyszałem, żeby ksiądz Zambony mówił, no nie no, my jak tutaj dotykamy dzieci, to często jest słyszany taki dźwięk, taki jakby pierdnięcie, ale to jest po prostu ręka odklejająca się od memłanego penisa.
Ale tak szczerze... O Boże. O,
Co ciekawe, im mniejszy penis, tym pierdnięcie głośniejsze, tak? Bo z czasem niestety ta uszczelka.
o matko. Mm.
<laughs> Nie ma tematów tabu, słyszeliście to.
No dobrze.
Jeżeli ktoś się zgadza, że nie ma tematów tabu, to tutaj <laughs> można subskrybować mój kanał. Jest tak dobre, że dwukropek, Kasparek, prowadzić zajęcia z trudnymi dziećmi. Ten w czapeczce.
A ty jesteś w czapeczce.
Ja. Na magazyn do Amazona. <laughs> Ten w środku.
<laughs>
Kałacha do ręki i na front. A widzisz, na front cię wysyłają.
No, to jest w ogóle ciekawe, że chłop mnie wysyła na front i on w ogóle się nie zastanowi, co ja bym tam miał niby zrobić.
No.
Ja na froncie to bym się w ogóle nie obronił.
A wiesz, że w działaniach ofensywnych najwięcej osób ginie.
Mm. No ja bym zginął od razu. Przecież ja jestem osobą, która nie przetrwałaby na wojnie w ogóle nic. Ja nic bym nie... Ja od razu bym zginął. Ja szczerze wydaje mi się, że nawet nie musiałoby być jakichś pocisków specjalnych.
E, ty, frajerze! I zginąłeś.
No bo słowem rani, ranisz tak jak nożem.
Od... <laughs> Friendly fire. Mm.
Stand-up nie zawsze musi śmieszyć, może również wzruszać, bawić, uczyć i zadawać pytania. Ja uważam, że trudną jesteś osobą.
No to prawda.
Jesteś bardzo trudną osobą.
Stary...
Ja w ogóle, jak zobaczyłem, jak ty masz papier w kiblu, którą stroną założony, to Jezu, jakby, jakbym ja był w związku z taką osobą, to musielibyśmy się rozstać, bo ja bym nie był w stanie by...
A co ty myślisz, że... No. Bo to trzeba coś, wyja... to trzeba coś wyjaśnić. Tomek przyszedł się do mnie dzisiaj wysrać.
To zobaczyłem właśnie, jak ty masz papier zawieszony i masz do góry nogami. Tak, że rolka, że, że jest po prostu bar...
Od ściany.
Tak. Jak można być taką osobą?
Powiem ci jedną rzecz. Jeżeli ty masz problem z urwaniem papieru, to ty się nie dajesz na front.
To jest najgorszy rodzaj osoby, takiej, co zawiesza rolkę papieru drugą stroną niż powinna być. Powinna być instrukcja na papierze toaletowym, jak się zawiesza rolkę, żeby nie utrudniać życia sobie i innym ludziom korzystającym z tego samego kibla, co ty z niego korzystasz i zawieszasz rolkę Odwrotnie. Ale wyjaśnij mi, czemu tak wieszasz?
Bo tak jest wygodniej.
Dlaczego jest wygodniej? Przecież masz dalej od siebie i jeszcze nakłada się na tą rolkę, która jest poniżej, jest tam zawinięte, musisz jakby y, uderzasz palcami o tą rolkę pod spodem.
Mnie się nie nakłada na tą rolkę poniżej.
No przecież byłem tam przed chwilą, jest nałożone.
No bo tak zostawiłeś papier, ja to zostawiłem zupełnie inny.
Co? Nie, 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 nie. Było tak, zanim ja tam poszedłem.
Człowieku jest nałożone, a jak, jak masz z drugiej strony, jest tak samo nałożone.
Nie, bo w ogóle nie, nie ma punktu styku.
Wystarczy go nie rozwijać.
Co ty, co ty gadasz? Jak nie rozwijać?
Teraz pójdę aż, aż...
Ale przecież musisz rozwinąć papier, żeby wziąć se ten.
Kurwa, idę, idę, idę po stojak. Kurwa, pokażę wam to.
I tutaj, i zaczepia ci się. Rozumiesz?
Co mi się zaczepia?
Masz tutaj, że uderzasz palcem w tą rolkę tutaj.
Tak, a teraz, a teraz ci pokażę, pokażę coś, co ci rozjebie łeb, dobra?
No pokaż, no pokaż.
Pokażę coś, co ci rozjebie łeb. Przekładam go, tak jak ty byś chciał.
No, tak. Tak jak ja bym chciał. Dokładnie.
I popatrz!
Kto tu jest nieuzdolniony mono...
Dalej ma styk z tym papierem!
Nie! No odwróć.
O, a jak jest odwrotnie!
Co? No?
Kurwa mać! To też możesz go wziąć tutaj!
Co ty gadasz? Ale patrz, ale dotyka ci tutaj jakby, tu, tu ma takie zakrzywione jak jakiś gówniany wodospad.
No i do tych, i bierzesz papier! I bierzesz papier stąd! Z papierem poniżej.
Jeśli nie masz, jeśli nie masz jakiejś dysfunkcji i wieszasz papier w ten sposób, to znaczy, że masz jakąś dysfunkcję.
A najlepszy problem jest w tym, że wystarczy zrobić tak. Wystarczy zrobić tak. I się kurwa nic nie styka.
Nie, o Boże.
Jezus Maria.
Jezu. Ach.
Cudownie.
Żałośni są ci komicy.
O. Mrok.
Żałośni są ci komicy, ale fajne jest to, że Krzysiek Kasparek odpowiada na wszystkie komentarze. Taki los człowieczy. Rodzimy się nadzy, umieramy bezradni.
No, Kasparek jeszcze umie bezrobotny.
Ale jest fajne, w sensie mi się wydaje, że to naprawdę działa na plus Krzyśka kanału.
Umrze bezrobotny przy okazji.
To, że on odpowiada <laughs> tak, wiesz, w miły sposób każdemu, kto go hejtuje. Ci ludzie, wiesz, ktoś raz go zhejtuje, no nie? Raz mu napisze taki hejterski komentarz i dostanie tą taką jego miłą odpowiedź, no nie?
No. No.
I później sobie myśli, no już tam, wiesz, no nie będę już mu robił tak. <laughs> Że jego komentarze mógłbyś, wiesz, czytać przed snem, jakbyś nie mógł usnąć. On mógłby tak, wiesz, uspokajać ludzi swoimi komentarzami, że ktoś jest taki wzburzony, wiesz, wkurwiony, pisze ten komentarz i Krzysiek jak, wiesz, taki plaster po prostu, co rozgrzewa.
I tak i, i ktoś mówi, że nie może być gorzej. I, i wchodzi Krzysiek i on mówi, dobra, no masz rację. Krzysiu, czyli plaster na moje obolałe plecy.
No, de, zwykle na umysł jednak obolały, bo on bardzo, wydaje mi się, tak działa kojąco.
Ja pierdzielę, wyobraź sobie mieć Kasparka na głowie?
Niektórzy sobie nie muszą tego wyobrażać. Jezus, czarny humor, który kocham, dziękuję.
To Jezus powiedział, czy to ktoś powiedział?
To jest cytat z Jezusa.
To z Jezusa. <laughs> Fajnie było, Jezus, dwukropek. Czarny humor, który kocham. Dziękuję. I dostaliśmy od Jezusa taką piątkę z dziurką. Dunata, takiego, Dunat five.
O Jezus. Ciekawe, ile razy na świecie ten żart padł.
No ciekawe, czy Jezusa przezywaliby w szkole, że ma dziurawe ręce, jakby teraz chodzi.
A po czym sobie takie, wiesz, jak takie tunele się w uszach robi, nie? Czy tak nie sadziłby sobie w rękę tak.
Ej, ale mówili ci kiedyś, że masz dziurawe ręce? Byłeś tak, tak na W F-ie albo gdzieś? W ogóle w naszych czasach to ci nauczyciele mogli być tacy frywolni dość, jeśli chodzi o...
O Jezu.
Ja pamiętam, e, że mój nauczyciel od W F-u, w zasadzie trener, no bo ja byłem w szkole sportowej, to tak mocno cisnął te, te, te dzieci. Wszystkie, większość y, albo duża część co najmniej y, takich przezwisk, co mieliśmy, to on wymyślił.
To była na...
Ko- kolega nie, nie trafił do bramki, no nie?
Dopięta. Mhm.
Bo coś tam w słupek czy coś. I on do niego mówi, że jest cudowne dziecko dwóch pedałów. Czesław Lang. No wiesz, wiadomo, że to referencja do jakby kolarza, nie?
Czy chodzi o nauczyciel?
Ale, no ale była to homofobiczna aluzja, no.
Yy, nie, to tutaj trzeba podać imię nazwisko tego nauczyciela.
Nie, on nie żyje już, to dajmy mu spokój.
Nie żyje?
Nie, no.
Już wiesz dlaczego.
No, byłem na pogrzebie jego. Ładny pogrzeb miał całkiem. No też był taki... Hmm. Ja bym to określił, że to był taki solidny, prosty chłop. Co jemu się wydawało, że on se bekuje, no nie? Że tam wiesz, no...
Tylko nie bierze pod uwagę, że to się tym cierpi.
Ja szczerze cieszę się, że tak się trochę wyrwałem z tego środowiska, w którym byłem wtedy.
Bo jest niedziela.
Bo no to było takie środowisko, wiesz, w którym siła fizyczna bardzo dużo oznaczała i takie e, jakby...
Domyślam się, że się nie odnajdowałeś tam najlepiej.
Nie, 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 no i...
<laughs> Siła, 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 taka.
Kurde. O, i sportowa szkoła, na przykład było tak,
Tomek jak usiądzie na kozetce, to od razu mu terapię przeprowadza.
na przykład było tak, że wiesz, że są prysznice wspólne, nie? Były w szkole tej sportowej.
I gaz z nich wypuszczali.
Nie. Tak. I przywozili nas pociągami na zajęcia, a, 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 a chłop, co prowadził, no on po niemiecku mówił tak naprawdę i my nie wiedzieliśmy, o co chodzi, nie?
I wychodzili tylko ci, co byli najsilniejsi, bo się pierwsi dopychali do drzwi.
Mówi sznela, sznela. Wiesz.
A myślę, że to po prostu po niemiecku prysznic.
W ogóle sznela, sznela to jest e, pierwsze słowa, które się nauczyłem po niemiecku.
Kto cię uczył?
Nie, bo to w porno się pojawiało, wiesz, było na początku internetu w ogóle ba- bardzo, bardzo mało było porno i...
Ty myślałeś pewnie, że Sznela to jest imię tej laski.
Nie!
On ją tam, Sznela, Sznela. On, kurde, Sznela, ładne imię.
Nie, to w ogóle jest taki klasyczny cytat z niemieckiego porno. Czemu nie chciałeś wziąć nazwiska żony?
Ja czemu się jestem skojarzony?
No.
Bo miałem swoje.
A czyli Ola ma twoje nazwisko?
Tak.
Naprawdę?
No.
Jezus Maria. Co ona zrobiła?
Nazywa się Wolska?
No.
O Boże.
Od dwóch miesięcy.
Jejku. Ale dramat. To jest tragedia jednej osoby. Bardzo udany występ. Dobry setup specyfików na scenie, którzy świetnie się uzupełniają. Spora część tego, co padło ze sceny podczas tego występu, to prawdziwe impro złoto. No to mama Krzyśka musiała pisać na pewno. To nie.
To na pewno, na bank. Nie, mama Krzyśka go nie ogląda.
Impro złoto.
Mama Krzyśka ogląda... Aha, oglądała, bo to my tam byliśmy też.
Co?
Mama Krzyśka ogląda ze względu na nas, nie na niego.
Na pewno, no.
No. To jest... A, mama, mama Krzyśka uczy chyba czegoś, nie? W szkole. Więc stand-up bawi i uczy.
<laughs> Jakby mama Krzyśka uczyła komedii, to by było bardzo śmieszne.
<laughs>
Jakby była nauczycielką komedii.
No. Nie przyznałaby się.
Oj, do Krzyśka?
Nie, nie, nieprawda.
<laughs> Jezu.
To... Tak jak, jak, jak Tomek się nie przyznaje, że był na kursie u Rejenta.
Na pewno nie. Byłem na kursie u Renta. Przyznaję się do tego.
Mówiłem, że się wam nie przyzna. Za Chiny się nie przyzna tego. W życiu by tego nie powiedział. Ale był, naprawdę był. Ja wam to mówię. Tomek tego nigdy nie powie. Czy to powiedział właśnie przed chwileczką?
No byłem, no.
Czyli moja, moja pewność siebie to suma doświadczenia.
Subskrybujcie kanał Łukasza. Summa summarum.
Suma summarum, summarum, świat sumarów, czas sumarów, suma sumarów.
<laughs> Polecamy program Świat Sumerów Krzyśka Kasparka.
Czas sumerów.
Świat Sumerów? Czas Sumer... A czas Sumerów.
Czas sumerów.
No to nie polecamy jednak.
Nie polecamy już. Obejrzcie lepiej Zasłużone dla cywilizacji śmierci.
O, to obejrzcie. Jak ktoś jest fanem Krzyśka Kasparka.
To tutaj będzie, tu się będzie wyświetlało.
Polecamy Zasłużony dla cywilizacji śmierci.
Zasłużony dla cywilizacji śmierci. Tak, tak.
Wspaniały program.
Dla wszystkich fanów Krzyśka Kasparka.
Długi program, dobry program, mocny program. Krzysiek Kasparek, zasłużony dla cywilizacji śmierci.